Chciałam zapytać, dlaczego uważamy, że osoby, które chodzą na terapię, są najsłabsze? No wiecie, dwadzieścia lat temu jeszcze, jak ktoś szedł do psychologa, to znaczyło, że jest pewnie chory psychicznie i to były takie osoby, o których wszyscy po prostu, wiecie, plotkowali i było takie, że tak się patrzyło na te osoby i te przekonania starszego pokolenia tak mocno zakodowały mi się w głowie, że sama miałam wizję osoby chodzącej na terapię jako słabej. Od jakiegoś czasu jestem też na terapii i myślałam, że ja jestem tą słabą osobą, że to ja jestem tym słabym ogniwem. Ostatnio usłyszałam pewną rzecz, która dała mi mega dużo do myślenia i to było dla mnie tak po prostu oszałamiające, że kompletnie jakby odwróciło mój punkt widzenia. Umówmy się, większość ludzi omija temat emocji, omija temat problemów, omija temat traum, które potem przenosi na następne pokolenia. Nasi rodzice nie mieli opcji za bardzo pójścia do psychologa i, i tak, że tak powiem, rozgryzienia swoich traum, które często są, dosłownie to są traumy za dzieciaka, to są wzorce, które zbudowały się poprzez przekonania starszego pokolenia i te przekonania przeszły na moich rodziców i te wzorce zachowań przeszły na mnie. I wydaje mi się, że takie same wzorce przejdą na następne pokolenia, jeśli czegoś z tym nie zrobimy. Dobrze wiemy, że nasi rodzice robią wszystko, co mogą, byśmy byli jak najlepsi i starają się jak najbardziej mogą, ale to też są ludzie i oni też mają rodziców, którzy też nie wiedzieli, jak być rodzicami. Czy się rozmawia o emocjach, czy się nie rozmawia, czy masz prawo do swojego zdania, czy go nie masz. To wszystko przechodzi z pokolenia na pokolenie. I wydaje mi się, że osoby, które chodzą na terapię, są tak naprawdę najsilniejsze, bo to te osoby jako pierwsze prawdopodobnie w swojej rodzinie próbują otworzyć się na emocje. Te osoby próbują ogarnąć swoje traumy z dzieciństwa, by nie przenieść ich na następne pokolenie. Udają się na terapię, próbują skonfrontować się ze swoim lękiem, próbują stawić mu czoło i go pokonać. Dlaczego te osoby są uznawane jako właśnie te słabe? Przecież to są właśnie te silne ogniwa, to są te ogniwa, które próbują zmienić ten ciąg wydarzeń z pokolenia na pokolenie, by następne pokolenia miały lepiej. Nie wiem, czy wy chodzicie na terapię, w każdym razie ja wiem, jak to wygląda i wiem, że jest to zajebiście ciężki proces. Wszystkie twoje wzorce zaczynają się na nowo kształtować. Okazuje się, że tak naprawdę ty jesteś taką nasiąkniętą gąbką rzeczy, które przenikły w ciebie z twoich rodziców i musisz poszukać siebie tak naprawdę i szukanie siebie jest niezwykle trudne, bo kompletnie nie wiesz, co jest jakby tobą, a co jest czymś, co ci wpojono. Trzeba siebie postawić na takim piedestale i zrozumieć, że póki my nie, nie ogarniemy tych traum i tego wszystkiego, nie będzie lepiej i nieważne, czy będziemy bogaci i będzie nas stać na wszystko na świecie, a my będziemy mieć nadal w sobie traumy z dzieciństwa, my nie będziemy szczęśliwi. Jeżeli będziemy z inną osobą, która jest najlepszą, po prostu najcudowniejszą osobą na świecie, my nie będziemy szczęśliwi, bo w nas będą tkwić jakieś przekonania, że nie wiem, nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, jakieś porównywania się z innymi, jakieś, wiecie, anxiety, jakieś lęki z tyłu głowy. Na przykład jak u kogoś nie przelewało się w rodzinie z pieniędzmi, to potem to jest tak wielki lęk. Nawet jak się będzie zarabiać po prostu miliony, ten lęk zawsze, zawsze z tobą zostanie. Jeżeli tego nie przepracujesz, jeżeli nie przepracujesz tego, że to są traumy, które w tobie zostały i których się nie wyzbyłeś. Dużo osób jeszcze ma tą taką fazę w głowie, że na przykład wstydzi się iść do psychologa, albo wstydzi się powiedzieć, że chodzi do psychologa, jeżeli ludzie będą jakoś oceniać i tak dalej. No i może będą oceniać, bo fakt jest taki, że moja opinia nie jest popularną opinią. Wydaje mi się, że popularną opinią jest taka, jak przedstawiłam wcześniej, czyli jesteś jakby psychopatą i nie czaisz bazy. Nie, po prostu zastanówcie się nad tym i przyjmijcie do wiadomości to, że jeżeli chodzicie na terapię, że jak się postawi obok Was jakąś osobę, która ma masę w sobie skumulowanych rzeczy, ale nie potrafi się z nich uwolnić, która po prostu w sobie to tłumi, bo tak jest najłatwiej, to Wy jesteście tą silną osobą. Ok? I keep going. I mam nadzieję, że osoby, które teraz to oglądają i chodzą na terapię, poczuły się teraz docenione i mam nadzieję, że jesteście z siebie dumni, bo powinniście. No, to tyle. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałam dodać, to to, że założyłam kanał na YouTubie po angielsku i zapraszam tam wszystkich, którzy rozumieją po angielsku. Będzie śmiesznie. Wstawiłam tam już jeden filmik. Poczekam, aż tam się jeszcze nagromadzi jakaś pula osób i zacznę wstawiać filmy po angielsku. Także zapraszam.